Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ex Librisa i w pięknym anturażu Gaju Oliwnym opowiem Państwu o książce Powtórnie narodzony Margaret Mazzantini. A jest to książka, która posiada pewien wspólny element z opowiadaniami, które rekomendowałam Państwu w poprzednim odcinku Ex Librisa, mianowicie chodzi o ich autora, Ivo Andricia. Bohaterka niniejszej historii, Gemma, pisze o Andriciu pracę dyplomową i dlatego przyjeżdża z Rzymu do Sarajewa, gdzie przewodnikiem po mieście, jego kulturze i miejscach z pisarzem związanymi jest kontrowersyjny, nieco niechlujny, niezwykle oryginalny młody poeta Gojko. Tak zaczyna się jedna z bardziej przejmujących książkowych historii, jakie dane było mi poznać. Ta książka niesie ze sobą ogromny ładunek emocji, ją się nie tyle czyta, co po prostu przeżywa. Właściwa opowieść zaczyna się tu w momencie, gdy po kilkunastu latach Gemma ponownie wraca do Sarajewa, tym razem ze swoim 16-letnim synem. Na miejscu czeka już na nich Gojko, a my poznajemy niezwykłą historię ludzi, których losy splotły się w tym pięknym mieście, które w 1991 roku podczas wojny w Jugosławii stało się symbolem ludzkiego dramatu, przemocy, a także niemocy Europy wobec konfliktu zbrojnego w samym jej sercu. To nie jest tylko powieść o Gemmie i Gojko, ale także o ich przyjaciołach, między innymi Diego, fotografie z Genui, którego młoda Włoszka poznaje za sprawą swojego bośniackiego przewodnika. Wybucha między nimi niezwykłe uczucie, takie wręcz bajkowe, niespotykane, ale jak to w życiu bywa, naznaczone bólem i cierpieniem. I wreszcie wojna. Nie wiem, czy nie najważniejsza z bohaterek tej historii. Straszliwy, niezrozumiały po dziś dzień konflikt, w którego centrum znajdują się nasi bohaterowie. Ta książka to obowiązkowa pozycja dla osób wyruszających na Bałkany po wakacyjną przygodę. Jest takim kubłem zimnej wody wylanej na głowy nieświadomych tego, co na początku lat 90. XX wieku wydarzyło się w Jugosławii. Akcja powieści rozgrywa się dwutorowo. Jest Rzym i jest Sarajewo. Są liczne reminiscencje niezbędne, by ukazać całą złożoność ludzkich losów, wszystkich meandrów, które z jednej strony są dziełem człowieka i które tylko on potrafi pokonać. Żałuję, że nie znałam tej książki wcześniej, a zwłaszcza przed wizytą w Sarajewie, gdzie niemalże każde miejsce dotknięte jest ludzkim dramatem, gdzie tysiące turystów każdego dnia mija sarajewskie róże, czerwone plamy na chodnikach miasta symbolizujące miejsca upamiętniające ofiary oblężenia miasta.
I jeszcze na koniec, to jest też historia o ludzkiej godności. Jeden z najbardziej wzruszających jej momentów to śmierć Jowana, sarajewskiego Żyda, uczonego, profesora uniwersytetu, który pewnego dnia wyszedł z ukrycia, by na własne oczy zobaczyć zniszczenia swojego ukochanego miasta. Zginął o ironio na moście jedności i braterstwa. Szedł spokojnie w stronę snajperów strzelających z jednego ze wzgórz okalających miasto. Zrobił to samo, co wielu innych ludzi, zbyt dumnych albo nazbyt umęczonych. Zdecydował się umrzeć na stojąco, iść do snajpera niczym do swojego anioła. Powieść Powtórnie narodzony trafiła w 2012 roku na ekrany. Było to na rok przed książkową premierą w Polsce. W rolę Gemmy wcieliła się Penelope Cruz. Film wyreżyserował mąż autorki powieści. Bardzo zachęcam Państwa do przeczytania Powtórnie Narodzonego. To jest zresztą kolejna już z rekomendowanych przeze mnie książek autorstwa Margaret Mazzantini. Z pewnością na długo zapadną one w Waszej pamięci.